Siemka, witam w kolejnym odcineczku. Jak widzicie, jestem na Edron. W lewo jak się idzie całkiem, tam na te wampiry. I tu zobaczcie, jaka fajna miejscóweczka jest. Mamy tutaj dość mocne potworki, trzeba uciekać i trzaskać w nich. Earth Elemental. No ale ogólnie to fajna to miejscóweczka jest, wiecie, bo tu można sobie latać, expić, dość ładnie można sobie levelka wbić. A co do te potworki? Uciekasz tylko i tak możesz na każdym levelu sobie expić, nawet na niższych levelkach, to wiadomo, trzeba uważać. Ale patrzcie, jaka miejscóweczka wypasiona. No, tu dalej zwiedzamy tereny. O, jak na razie same te kamieniste ziomeczki latają. Mchowo-kamieniste. No, giepeki z nich lecą, jakieś inne badziewka, że nieraz można trochę więcej za nie dostać, ale ogólnie to warto tutaj chodzić, bo patrzcie, możecie uciekać, dużo macie miejscówki na paladyna, żeby szybko levelek sobie wbić. O, i jakieś zejście na dół jest. Ej, jaka sodziana. I tu bog raidery na dole. O, na dole to już dla prosów bardziej, to musicie uważać, bo na dole już nie ma takiej dobrej miejscóweczki. To już trzeba mieć dobry level, żeby tu schodzić na dół. Już jakiś nubek tu nie wejdzie, no ale ogólnie kto dobrze gra, ogarnia, no to też sobie tu poradzi, bo rzuca jakiegoś energy walla albo firewalla i sobie lata wokoło i rozwala je. No, ale o, zjechali mi na żółtym, byłem, wow, ale ciskają. No, ale uciekamy, walimy ich. Widzicie, wypas miejscowa, polecam. Edron, tutaj no, widać, gdzie ta dziura jest, tam przy wywernach, gdzie jest taki okrąg duży wywernów, jest tam z siedem, z osiem. No i niżej jest ta miejscowa kamienista. No. I tak tutaj widzicie, o, fajnie się gra. No, wczoraj odcinka nie było niestety, bo nie miałem czasu wrzucić. Dipa trochę, trochę przegapiłem, bo ogólnie nie miałem czasu robić odcinka, bo robiłem te questa na te kremówki dwa dni. Tibi, no i mi trochę zeszło. No, i na Newi jakiś dziwny noob mi się trafił. Że ja chodziłem, a on miał tysięczny level, mi blokował, że nie mogłem iść. Ludzie to jakieś naprawdę, wszystkie serwery normalnie, a na Newi to jakiś dziwny, dziwny człowiek mi się trafił. Jakiś nubek. No, ale udało się. Mam osiem harów, osiem kremóweczek zdobyłem. No i później będzie dużo hajsu. Na razie nie sprzedaję, bo teraz to jest tanie. Później będzie na pewno droższe, to tak liczę, że dostanę może za jedną kremówkę z dziewięćset ka. To i tak ładnie, no. Dobry zarobek, na paka się nazbiera może. Na razie tak jak ten pak się skończy, to będę na faku sobie latał, pozwiedzam nowe tereny.
Podzbieram trochę na paka. Jak się nazbiera, wtedy będę znowu na paku. Na faku też się fajnie gra. Mam dużo fajnych miejscóweczek, które na pewno wam nie pokazałem. A nawet jak wcześniej pokazałem, to już o nich nie pamiętacie, to jeszcze raz się przejdę. Teraz mam lepszą postać, to lepiej się będzie tam ekspiło, może więcej odwiedzę. Bo na faku też tam nie wszystko odwiedziłem. No, ale tutaj widzicie, o. Tu dużo z nich leci dobrego lecika. Tu na pewno jakieś quesciki się robi, bo są te talerze dziwne, że kładziesz jakieś ofiary. Hajs jakiś na ladę kładziesz i wtedy masz dodatkowe itemki. Tu widzicie te zielone. To na pewno jakiś quescik jest, tylko na dużo osób. No, ale jak z ziomeczkiem chcecie poekspić, to możecie tu przyjść, nie lubicie ryzyka. Nieraz widzę ziomeczki, a ja idę tam, idę tam, za chwilę patrzę dedzik. A tu jest taka miejscówka, że sobie poradzicie, dacie radę. Zobaczcie, ja sobie radzę, to wy też dacie radę. No. No i ogólnie to już czas kończyć odcineczek, bo już kończę tutaj tą miejscóweczkę. Ale pamiętajcie, następny dzień, następne solóweczki będą. I to już konkretne myślę. Bo ja to chodzę już na takie coraz to mocniejsze potwory, mocniejsze już nawet od demonów. No, ale więcej nie zdradzam. To tak tylko powiedziałem sobie. No i dobra. Miłego dnia, dobrego obiadu. Trzymajcie się, dawajcie dużo komentarzy, a najlepiej łapek w górę, żebym miał lepsze zasięgi. Trzymajcie się, cześć! Nara.